Treningi to moja codzienność. Nie wyobrażam sobie dnia bez treningów. Są one też dla mnie odskocznią od wszystkich problemów. Mam na imię Maja, mam 14 lat i moją pasją jest trenowanie lekkoatletyki.
Mamy zrobić dzisiaj, tak, bieg ciągły 2 km, gibkość 15 minut i gumy 10 minut, a potem skipy. Przygotowanie do szybkości. To ruszamy.
Do trenowania lekkoatletyki zachęcili mnie moi rodzice. 2 lata trenowałam w klubie w Łomiankach, a od pół roku trenuję na AWF-ie. Trenuję 6-7 razy w tygodniu po około 2 godziny. Jednego dnia robimy siłę, innego szybkość lub wytrzymałość. Najbardziej lubię niedzielne wybiegania.
Nazywam się Wojciech Gralewski, jestem instruktorem lekkiej atletyki. Jedną z moich podopiecznych jest Maja. Maja jest bardzo pracowita, obowiązkowa, punktualna, lubi sport. Jest rozpasjonowana chyba przez swoich rodziców. Na pewno znajdzie sobie miejsce w sporcie, wybierzemy jej odpowiednią konkurencję, bo jeszcze jest na etapie tak poznawania siebie. Ja ją muszę też dobrze poznać i z czasem podejmiemy decyzję, czy będzie biegała biegi średnie, a może długie. Zobaczymy.
Moim największym osiągnięciem sportowym jest zakwalifikowanie się i udział w Mistrzostwach Polski U16 w Lublinie. Również dobrze wspominam start w Radomiu na 1000 metrów z przeszkodami, gdzie wywalczyłam brązowy medal oraz medal Mistrzostw Mazowsza na 1000 metrów z przeszkodami, gdzie udało wywalczyć mi się złoto. Bardzo chciałabym wiązać z lekkoatletyką moją przyszłość, jednak nie wiem, czy będzie to możliwe ze względu na to, że potrzeba do tego dużo zdrowia i szczęścia. Moim marzeniem jest reprezentowanie Polski w jak najważniejszych zawodach i zdobywanie tam wysokich miejsc. Najbardziej wspominam obóz w Hiszpanii, w miejscowości Calella, gdzie jeździliśmy na stadion lekkoatletyczny do Lloret de Mar. Poznałam nowe miejsce, umocniłam też więź z wieloma osobami i wróciłam uśmiechnięta z tego obozu. Moją ciekawostką związaną z lekkoatletyką jest fakt, że raz na obozie zgubiłam się z koleżanką w górach, ponieważ na chwilę sobie usiadłyśmy, po czym grupa skręciła, a my poszłyśmy dalej prosto. Dzięki tej przygodzie mam wiele śmiesznych wspomnień z tej wycieczki.
Przód. O, właśnie teraz tak.
Uważam, że każdy człowiek powinien odnaleźć w życiu swoją pasję, ponieważ daje ona dużo satysfakcji i radości z życia. Zachęcam do trenowania lekkoatletyki, ponieważ jest ona bardzo wszechstronna.
Dobrze, rozumiem. Realistko. Dobrze.